Szukają Adriana. Proszę Państwa, jak jest ubrany Adrian? Dżinsowe ubranko, ale tu każde dziecko ma dżinsowe ubranko. Góra i dół. A jaki kolor włosów? Blondynek, proszę Państwa. No nietypowy, prawda? Proszę Państwa, dżinsowe ubranko, blondynek, ile lat? 2,5 roczku, no to jest malizna straszna. Proszę się rozglądać, czy pod nogami nie macie Państwo jakiegoś malutkiego chłopczyka o imieniu Adrian. Rodzice w rejonie biura dzieci znalezionych czekają na Adriana. Proszę Państwa, to jest już problem. Bo jakby się Adrian zgubił, znalazł, to byłoby lepiej, ale jak się on zgubił, to nie jest ciekawa sytuacja. Zlin 50 jest samolotem jeszcze mającym konstrukcję kadłuba półskorupową. To rozwiązanie konstrukcyjne, pozwalające stworzyć bardzo lekki samolot, okazało się jednocześnie trochę, nieodporne na dłuższy czas eksploatacji. I w tej chwili powolutku Zliny 50 są wycofywane. Ale jest to w dalszym ciągu jednak doskonały samolot. Proszę Państwa, przepiękna akrobacja indywidualna. Niech Państwo śledzą poczynania pilota. Przepiękna akrobacja. Proszę pamiętać, że pilot musi umiejętnie wykorzystywać swój silnik, żeby to, co w tym silniku się kryje, ta moc, mogła mu pomóc na wejście, na rozpędzenie się do kolejnej figury akrobacyjnej. Przy każdej takiej figurze samolot traci znacznie na prędkości przez zwiększony opór. Wychylenie sterów, lotek, to wszystko zwiększa opór samolotu. Pilot musi bardzo uważnie operować napędem, aby skrzydła samolotu nie utraciły siły nośnej. Na większej wysokości pilot jest w stanie odzyskać panowanie nad samolotem. Na mniejszych wysokościach to już się zaczyna poważny problem. Ale jak Państwo widzicie, pan Krupa ma opanowanego Zlina do perfekcji.
Taweczka w pionie i ten zawis. I teraz samolot zamienia się w taki listek spadający z drzewa. Proszę też pamiętać o przeciążeniach działających na ciało pilota. Proszę też pamiętać, że pilot musi utrzymać cały czas pełną świadomość, bo musi kontrolować samolot, siebie i to, co ten samolot w powietrzu wykonuje. Musi też być w polu widzenia państwa. I jak państwo widzicie, pilot robi to doskonale. Nie znika państwu z pola widzenia. Lot odwrócony, bardzo trudny lot przy takim wznoszeniu i takim pędzie. I przez skrzydło. Zostało, proszę Państwa, stworzonych bardzo dużo figur akrobacji lotniczej. Niektóre się nazywa imionami twórców, na przykład taki sławny Immelmann, pilot, myśliwski pilot, który opanował pewien manewr zaskakujący przeciwnika na początku I wojny światowej. Proszę Państwa, jest taka figura akrobacyjna dzisiaj zapomniana, nazywa się Żura Bata. Żura Bata. Od nazwiska polskiego pilota Szurakowskiego, który pierwszy raz wykonał tą figurę. Proszę Państwa, piękna żyletka, taka żyletka, piękna żyletka, proszę Państwa. Wykonał tą figurę na odrzutowcu Gloster Meteor. Był zresztą pan Szurakowski wtedy oblatywaczem w zakładach w firmie Gloster, oblatywał nowe odrzutowce brytyjskie. Potem pan Szurakowski opuścił Wielką Brytanię i udał się do Kanady. I tam brał udział.
W programach 12 między innymi oblatywał wspaniały kanadyjski samolot myśliwski, ciężki myśliwiec Avro F-105 Arrow, którego niestety uśmiercono w paskudny, straszliwy sposób. Politycznie załatwiono samolot myśliwski. Czyli jeszcze nie narzekamy na Rosjan, a to się tylko Amerykanów. No ale figura Żurabada, o niej się do dzisiaj czasami mówi. Chociaż się jej nie wykonuje, bo nie ma samolotu. Żura Bada była też nazywana młynkiem żurawskim. Samolot po prostu kręcił się w powietrzu w nieoczekiwany dla widzów sposób, dzięki zróżnicowaniu ciągu silników umieszczonych na skrzydłach takiego myśliwca. Beczka. Zatrzymywaną beczkę nazywa się beczką przygotowaną, żeby być. I niech mi ktoś z Państwa powie, że ja nie mam racji. Wspaniały taniec. Proszę pamiętać, że pilot musi ten samolot dosłownie czuć. Pilot musi wiedzieć, czuć ten samolot, musi się z nim zespoić, to co już Państwu mówiłem. Pilot też musi pamiętać o tej energii, którą samolot ma sobie zmagazynowaną, którą traci, a utrata energii to jest też utrata wysokości. Pięknie, proszę Państwa. Coś fantastycznego.